Dziś wam pokażę, jak zagrać yy, Fortnite na telefonie, jeżeli macie stary telefon i wam nie działa. Dobra, wchodzicie na Google Play tutaj. Piszecie GeForce Now. G F R Now. Macie tu. Już mam zainstalowane, ale mam akurat aktualizację. Jeżeli klikacie, macie tutaj jakby zainstaluj, czy gdzieś tu. Jak macie zainstalowane, zainstalowane, to klikacie. <clears throat> Jeżeli nie jesteście zalogowani, to wam się jeszcze tam pokażę. I, i nie wiem, no, i gracie po prostu Fortnite, jak macie dobry internet. I teraz wam pokażę, jak grać Fortnite na innym czymś. Xbox. Klikać Xbox Cloud Gaming. Klikacie. Klikacie tutaj. To, to. Jak już klikniecie, wam się to, ja mam akurat zainstalowane, ale zainstalowanego to Play się to nie instaluje, po prostu się instaluje tam, ale gdy macie tego zainstalowanego, to klikacie tam w takie trzy kropeczki i macie jak, i tu jest Fortnite. Jeżeli chcecie sobie zalogować, to klikacie tutaj. No, akurat. No i tyle z tego filmu. Pa.